Witajcie widzowie w kolejnym odcinku i od razu chcę powiedzieć, że wreszcie się pozbyłem tych krów i mam tu konia, więc tak tylko mówię. I czemu dźwięk jest włączony? <clears throat> Dobra, i nie wiem, czy dzisiaj rzeczywiście pójdziemy do tego endu, bo nie miałem czasu się za bardzo przygotować, ale myślę, że jakoś się uda. Tylko po prostu nie dzisiaj. Bo właśnie teraz to tak za bardzo nie ma jakoś czasu. W sensie może nie to, że czasu, tylko <clears throat> po prostu nie zaplanowałem tego wcześniej. I w ogóle coś, co zauważyłem, nie zdałem sobie nawet sprawy, to ten blok dźwiękowy jest taki głośny, że nic nie słychać. To też jest zbyt głośne, więc tak dam. To dam też na 70. Powinno być teraz ok. Dobra, słychać, ale też mnie słychać, więc o to chodzi. Też to pomalowałem. <clears throat> To tylko założę sobie szybko. I tego konia to ja patrzyłem i on naprawdę jest dobry. Może szybki bardzo nie jest, ale jest trochę szybki i wysoko skacze. Się z nim przejadę na chwilę. Więc bym mógł gdzieś z nim tam polecieć. W sumie nie polecieć, tylko pobiec. A tak w zasadzie to pogalopować. Środek dnia. Ale na razie nie ma co, więc... W sumie to jest dobre, bo tak mogę szybciej tutaj nawet przyjechać. No aha. Szczerze to ja nie wiem, czy to działa, ale niech będzie. Słuchaj, zostań tu na chwilę, dobra? Możliwe, że już wiem, czemu nie działa. Tylko ja nie wiem, czy to, co oni zrobili z tymi perłami. <laughs> Ja nie pamiętam już, czy to było w 1.25, czy trochę wcześniej.
Czemu ja kucać nie mogę? O, już mogę. <clears throat> Bo to by było przydatne, bo bym miał automatyczną farmę, więc zobaczę. Jakby jedną perłę, to ja tam nic mi nie szkodzi. Może to przez to, że zmieniłem wersję. Bo też tak było, że jak zmieniłem wersję, to mi ta żelazna zbroja zniknęła. Nie. Czekaj. Dobrze mówię? Nawet nie pamiętam. Ojej, co tak głośno? Weź to przycisz. Przycisz to! Weź, nic nie słychać. Ciszej trochę. Co tak głośno? Ojeju, naprawdę. Jak tak można? <clears throat> Perły miałem wziąć. Cztery mi zostały. Trzy teraz już zostały. Ojeju. A trochę też ziemi. Gdzie jest ziemia? Aha, tylko twardą mam. No to świetnie. Skoro mam tylko twardą, no to zaraz będzie trzeba tam pójść i trochę pokopać. Mam na myśli, że tam. Ale oczywiście tą dobrą łopatą, tą diamentową. Więc będę musiał coś tak zrobić, żeby expa dostać. Kurczę, mogłem koniem pojechać, by szybciej było, ale dobra. <clears throat> No i też przy okazji już tak mówię, będzie trzeba jakąś diamentową zbroję dla konia. Kurczę, bo ja tam miałem, co nie? Wtedy jak byłem w tej kopalni, tam była zbroja diamentowa. Ale ja zapomniałem totalnie o tym i jej nie wziąłem. Że mam konia jakby. <laughs> Zapomniałem. Wiem, że to może się głupie wydawać, ale tak. To... Głupi, no. Dobra, ja już kolejnej nie będę marnował, no bo jakby... Ja mam tam tylko kilka, więc... A tak dokładniej to jeszcze trzy mi zostały, więc tym bardziej.
Też ten plan, co tutaj był, ja oczywiście wdrożę, ale nie na razie, bo teraz jest tyle rzeczy, że ja nie wiem. Ja miałem do endu iść, ale nie zdążyłem się przygotować. Jeszcze chcę tam ziemię wykopać, bo nie ma. I w ogóle tyle się rzeczy dzieje, że panie. Jest ciężko nadążyć. Ojej, co ja zrobiłem? To naprawdę, żebym nie pomyślał teraz. Gdzie ona jest? To ta? Ona nie ma naprawy. To dobrze, że mam tyle szmaragdów, bo właśnie się zastanawiałem. Czy na czymś jeszcze potrzebuję naprawę? Nie. No widać, że potrzebuję. <clears throat> Też siekierę diamentową sobie teraz zrobię. Tylko mam niski poziom, więc... Który to była naprawa? O, dzięki! Jakby 4 szmaragdy niedużo, ale no oczywiście książki nie mam. Ale zawsze przyjmę. Dużo tej skóry wtedy <laughs> dostałem z tych krów, więc nie powinno być problemu. Papieru też mam dużo. Nie pamiętam, czy to 3 papieru, czy 3 skóry, ale wezmę po prostu 3 i tyle. Już mi się potem nie chce wracać po to. Ale jestem No, dokładnie. Byłem pewien, że to tak działa, ale <clears throat> lepiej się upewnić. Weź, jest noc. Dobra, może wieczór, ale... <clears throat> Ja koniecznie potrzebuję naprawy na tym. Jeszcze mi zostały... Raz, dwa, trzy, cztery. 4 staki żelaza i pół staka nieprzepalonego jakby bloków. Tak naprawdę stak i 17 bloków złota. No dużo <laughs> redstone'u. Mało. Całkiem. Tutaj też mało. Tu... Szmaragdów, no stak, ale zaraz wydam, więc... No i diamentów sporo całkiem, ale no przyznam szczerze, mogłoby być więcej. Tylko nie wiem, czemu ja jedną książkę zrobiłem, jeżeli ja będę chciał enchantować. Bo zdecydowanie to ja nie będę robił... Coś jakby włożę łopatę najpierw, samą. Zobaczę, może <clears throat> coś wypadnie fajnego. A czekaj, przecież ona jest już zenchantowana. No to, żebym nie pomyślał. Więc książki będzie trzeba zaklinać.
Szmaragdy odłożę, no bo po co mi? A akurat szmaragdów mi szkoda, bo prawda, no dalej mam 39, ale no to nie tak łatwo. Prawda, w tych ostatnich wyprawach tyle ja zdobyłem tych szmaragdów, że ja nie wiem, ale jednak. Chyba ja miałem butelki z expem, ale ile? I czy w ogóle dalej je mam? Czy już zużyłem? Moc 4. Ty, a na łuku mam moc 3, co nie? Niby mógłbym. <clears throat> Czekaj, ochrona 3? Czy ja na czymś mam? Mi się wydaje, że ja na czymś mam ochronę 2. 3. No 3. 4. I 3. Mi się coś wydawało. Czekaj, czy ja? Ochrona, wydajność, ostrość, szybkie ładowanie, wydajność. Ty, to ja bym mógł zrobić wydajność 4. Nie. Przecież ja mam jedną wydajność 3. Ty, to ja bym mógł na tej łopacie zrobić wydajność 4. W sumie to by się przydało. Kilof, to jest ten? Nie, to jest ten. No to mam 5. Nawet zapomniałem, że jest 5. Ostrość 3. Ja tam mam ostrość 3, więc mogę zrobić ostrość 4. <clears throat> To chyba wszystko. No więcej nie będę enchantował. Dobra. W sensie jakby na razie zróbmy te. Na kowadle. Coś czuję, że niedługo mi kowadło się zepsuje. Naprawdę? Kurczaczki. Całkiem sporo to kosztuje. No ale dobra. 2. 5. Ale ja ci jeszcze ogarnę, gościu. Ja nie pozwolę, żeby ta możliwa ostrość 4 się zmarnowała. Nie, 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 ja na to nie pozwolę. Dobra, ja teraz będę to trzymał w ręku i wyjmę. Dobra, i się trochę naprawiła. Ale no w sumie nie dużo jakoś. W sensie jakby jest 580 niby wydajności, to bym mógł już teoretycznie coś tam zdziałać.
Ale fajnie by było, jakbyś mógł uważyć. Wiem, że to może brzmi dziwnie, ale potki z expem. Bo mi się by to teraz akurat przydało w tym momencie. <clears throat> Ale no, jako że nie mam co zrobić, to szczerze nie mam zielonego pojęcia, co zrobić. Szczerze, szczerze. Ale myślę, że wiem, co zrobić, ale nie jestem pewien. Czekaj, o, tu jest łódka. Nie wiem, czemu tutaj tylko jedna jest, jak jakieś, ja pamiętam, jak tam z 3 albo 4 były. Ej, stop. Mi się to nie podoba. Może kilka potworów tych tam w tej maszynie zniszczę, jeżeli nie, no to jakby 600 powinno wystarczyć raczej, szczególnie biorąc pod uwagę, że nieważne, nie ma niezniszczalności. <clears throat> Chciałem powiedzieć, szczególnie biorąc pod uwagę, że ma niezniszczalność, ale w takim razie tylko 500 bloków mogę wykopać, ale nie tylko, bo <clears throat> staków ile to jest, to oho, ho. Oczywiście, że teraz żadnych nie będzie potworów. Czekaj. Nie no, mam normalny. No dobra, niech będzie. Czyli tyle. Tylko jak ja potem się naprawię? No ale dobra. Zresztą i tak nie wiadomo, ile tam nie będę zbierał. Tylko tyle, żeby wystarczyło. Czyli pewnie więcej niż cały ekwipunek. I to wyrzucę. W sumie to też. To tylko każdy taki jeden slot to aż 64 miejsca zmarnowane, które mógłbym przeznaczyć na bloki ziemi. Oczywiście tarczy nie liczę, bo ona jest mi potrzebna, bo jeżeli noc zapadnie, no to niezbyt miło będzie. Tylko pytanie, czy w ogóle... Bo ja już tu kopałem, chyba nawet idealnie tu. Dobra, daj to, bo... Nie, nie tu, ale kopałem już tu. I... O, ale szybko. O, nie, tu jest woda. Dobra, już nie używam, bo ona zaraz się zniszczy. <clears throat> Ale zdecydowanie dużo bloków z tego wyszło.
No tylko teraz łopatę trzeba będzie jakoś naprawić. Myślę, że najlepszym sposobem będzie zebrać trzcinę, jak wrócę, i pohandlować z wieśniakami. I zresztą tam trochę chyba mam, nie wiem. W sensie jakby ja też mam papieru, akurat chyba na 2 trady czy coś, więc 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. 8 staków. Całkiem sporo. Szczerze to nawet mniej potrzebowałem, ale ja jestem zadowolony. Dopóki jakby... Ojeju, ja już sam nie wiem, co mówić. Dopóki będzie wystarczająco. Kurde, zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Ojeju. Naprawdę, co ja chciałem powiedzieć? Cóż, nieważne. Ważne, że do domu wracam. Chociaż w sumie... Co ja gadam już? Nie wiem. <laughs> Szczerze to ja nie wiem, co ja gadam. Ale no zdecydowanie będzie trzeba tą łopatę naprawić i nie wiem jak, więc... Możemy mieć mały problem. Tylko szybko to trzeba zrobić, zanim zmierzch zapadnie. W sensie tą trzcinę zebrać. Bo potem w nocy to będzie gorzej. Ja wiem, że nie powinienem tak robić, tylko tam zebrać, ale zaufajcie procesowi. Ludzie. Dobra, i teraz tak. Nie, nie to. To. Teraz powinienem widzieć każde te. Więc będzie łatwiej zebrać. <clears throat> Tylko trochę wolno. I jakoś niezbyt dużo na razie. Aha, myślałem, że odrobinę więcej. Ale okej, 2 staki będą prawie. A to też nie jedyne, więc... Jeju, ale słabe jest to, że ja co chwilę muszę iść spać. Ojeju. Coś mnie tak zacięło. <clears throat> Że ja co chwilę muszę iść spać. Jakoś szybko mi się wydaje, że ta noc przychodzi, ale okej. Coś patrzysz. Bo właśnie nie mogę się zająć takimi ważnymi sprawami jak ta.
Też ważna rzecz, żebym nie zapomniał, jak będę dokonywał wymiany, to muszę trzymać w ręku tą łopatę, bo inaczej się nie naprawi. O, i dużo potencjalnego expa stracę. Jakby w sensie może wytrzymałość tej łopaty, no bo w sumie exp to... No mnie obchodzi mnie wytrzymałość łopaty, no bo właśnie w sumie to dostanę expa, jeżeli nie będę jej trzymał. A mi chodzi o wytrzymałość z tej naprawy właśnie. Więc trzeba będzie pamiętać o tym zdecydowanie. Bo ja zawsze o tym zapominam prawie. To ile będzie? Już nie wszystko, ale... O Jezu, no! Proszę, niech to przestanie. To jest tak randomowo. Tak, nie? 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 Ej, a może teraz? Ej, teraz! A nie, jednak nie teraz. O, teraz. No to tak dokładnie to jest. A może... No właśnie tak jak teraz. No jeju. Ale nieważne. Ważne jest to, żeby to zebrać wreszcie. W sumie może od tego tak zadziała. Czasami. Ja myślałem, że to jest zombie, a to żółw. W ogóle co on tu robi? Ciekawe. No i świetnie. O, jeszcze więcej. Dobra. Jeju, stój. Stop lag. Aha, ale dużo to dało. Ojeju. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze, jest źle. Może z pieca to coś da. Co się przepaliło. Czy ty mi... Sio. Ja go zepchnę. Proszę teraz odwrócić oczy. No, suń się. Suń się, grubasie. Albo tu przyjdziesz. Tu przyjdziesz jeszcze raz. W sumie już nie przyjdziesz. To było koniecznie. Nieważne. Nie umiem mówić.
Ojej, nic to nie dało, nic to nie dało. Chociaż ziemi mam dużo, więc jest to ok. Dopóki mamy ziemię, będzie wszystko ok. Nie chodzi mi o ziemię planety, tylko o ziemię, tą brudną ziemię. Tę kupsko ziemi, że tak to powiem. Ojeju, ojeju, ojeju. Ile razy ja już ojeju powiedziałem? Ja sam nie wiem szczerze teraz, co robię. Coś miałem zrobić, ale zapomniałem. Więc po prostu tu usiądę i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!